Cztery piętra w górę rośnie w jedną noc.
Zmieniaj nawyki, nie klimat. Pod takim hasłem odbywają się w naszym kraju tegoroczne obchody Dnia Ziemi. W Mrągowie imprezę zorganizowano dziewiątego maja na placu Unii Europejskiej. Nie zabrakło konkursów i zabaw, a także edukacji na temat zmian klimatu i odpowiedzialności za środowisko naturalne.
Warto organizować takie imprezy, ponieważ dużo osób może się nauczyć, jak pomagać środowisku. No, a przede wszystkim jest bardzo jest super zabawa.
Jest bardzo przyjemnie i też to ma taki swój... Po prostu to pokazuje, trzeba dbać o ziemię, bo kiedyś może po prostu być bardzo źle na tej ziemi. Brudno, wszędzie wysypiska śmieci.
Podczas obchodów Dnia Ziemi można było odwiedzić stanowiska ekologiczne przygotowane przez Leśny Kompleks Promocyjny, Mazurski Park Krajobrazowy, lokalną grupę działania Mazurskie Morze oraz Centrum Edukacji Ekomarina oferujące atrakcyjny program ekologiczno-edukacyjny. Wszyscy przekazywali wiedzę na temat przeciwdziałania niekorzystnym zmianom zachodzącym w atmosferze ziemskiej oraz kształtowania dobrych nawyków w duchu ekologicznego stylu życia w domu i najbliższym otoczeniu.
Niestety nie jest to takie proste, jest to proces, który musi trwać ciągle, ponieważ cały czas musimy się dużo uczyć, mimo że jest prowadzony szereg akcji edukacyjnych, propagandowych, nie ma absolutnie żadnej wątpliwości. Jest to proces, który musimy cały czas kodować i przekonywać wszystkich, siebie dorosłych również, nie tylko dzieci, że musimy przestrzegać zasad, które pozwolą na utrzymanie środowiska w jak najlepszym stanie. No i oczywiście unikać tego, co jest zmorą cywilizacji, śmieci, które zasypują nas.
Ładnie to tak od Zuzi uciekać? Zaraz was zjem.
Tematem przewodnim tegorocznych obchodów Dnia Ziemi jest hasło ogólnopolskiej kampanii edukacyjnej Zmieniaj nawyki, nie klimat, której celem jest nadanie problemowi ocieplania klimatu właściwej rangi w odbiorze społecznym, wywołanie publicznej dyskusji na temat zmian klimatu, a także uświadomienie osobistej odpowiedzialności za środowisko naturalne.
Powiedz, w jaki sposób y, można dbać o środowisko, o to, żeby na ziemi było czysto?
E, Można segregować śmieci, prowadzić recykling, e, dbać o to, żeby na przykład e, tereny zielone uprawiać, jakieś e, zrobić swoje ogródki, zmniejszać ilość odpadów. No są różne sposoby.
Y, Jak ocenisz, y, w szkole mówią wam o tych wartościach? Y, W jaki sposób?
E, W szkole dużo o tym mówią, stoją kubły, żeby można makulaturę oddawać, butelki, plastik, wszystko.
A w jaki sposób y, ty dbasz o ziemię, jak dbasz, y, dbają twoi rodzice w domu?
No, segreguję śmieci, y, używam karto- y, na, na przykład piję z kartonowych pudełek.
Jeszcze nie, nie śmiecę nigdzie.
Obchody Dnia Ziemi w Mrągowie odbyły się już po raz czwarty i zorganizowano je na szczeblu powiatowym i miejskim. Koordynatorem działań związanych z organizacją Dnia Ziemi w Mrągowie było Centrum Kultury i Turystyki.